Wybierając miejsce montażu agregatu pompy ciepła, musimy wziąć pod uwagę wiele czynników mających wpływ na pracę pompy, z drugiej zaś na komfort nasz i naszych bliskich. Dlatego wybór miejsca montażu pompy ciepła nie powinien być przypadkowy, a bardzo dokładnie przemyślany. Jednym z pierwszych elementów, nad którym powinniśmy się zastanowić, jest długość instalacji chłodniczej w jednostkach typu split i hydraulicznej w jednostkach typu monoblock. Pamiętajmy o tym, że zbyt długa instalacja chłodnicza może mieć wpływ na wydajność i wiązać się z dopełnieniem czynnika chłodniczego. W przypadku instalacji hydraulicznej długość instalacji ma wpływ na opory hydrauliczne i ewentualne straty ciepła. Zadbajmy zatem, aby była ona możliwie krótka. Kolejnym czynnikiem jest miejsce usytuowania pompy względem stron świata. Pamiętajmy, że górną graniczną temperaturą pracy powietrznych pomp ciepła to najczęściej okolice 35 stopni Celsjusza. Instalując agregat w miejscu nasłonecznionym, sprawimy, że czujnik temperatury umieszczony w agregacie może wskazywać nieprawdziwą temperaturę zewnętrzną. Pamiętajmy, że pompa ciepła Panasonic posiada zaawansowane wewnętrzne algorytmy, a jednym z nich jest wymuszenie przydmuchu czujnika temperatury w agregacie przez wentylatory w celu sprawdzenia rzeczywistej temperatury zewnętrznej. Innym algorytmem jest włączenie jednego lub dwóch wentylatorów przy pracy na rzecz centralnego ogrzewania w zależności od wysokości temperatury zewnętrznej. Umieszczając agregat od strony nasłonecznionej, powinniśmy rozważyć zamontowanie dodatkowego czujnika temperatury zewnętrznej PAV A2WTSOD na elewacji północnej, którego odczyt będzie wolny od wpływu nasłonecznienia. Gdy mamy już wybrane miejsce, musimy wiedzieć, jak agregat powinien być usytuowany w stosunku do ściany i gruntu. Firma Panasonic zaleca powyżej 10 cm od ściany i 30 cm od gruntu. Takie odległości zapewnią właściwą wymianę ciepła i zabezpieczą pompę przed zamarzającym kondensatem i opadami śniegu. Jeżeli jest taka potrzeba, zadbajmy o odprowadzenie kondensatu. Za pomocą akcesoriów takich jak taca ociekowa i kabel grzewczy, kondensat można odprowadzić do rynny czy rury drenażowej. Ważny jest również sposób mocowania agregatu. Zespół Panasonic zaleca montaż agregatu do fundamentu lub na stelażu. Jednostka zewnętrzna musi być zainstalowana na płaskim, równym i stabilnym podłożu. Nie zaleca się montażu zwłaszcza dużych jednostek na ścianie budynku ze względu na możliwość występowania wibracji, szczególnie przy grubej izolacji budynku i długich uchwytach.
Kolejnym elementem, na który powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, jest hałas, jaki towarzyszy pracującej pompie ciepła. Wybierajmy zatem pompy o niskiej mocy akustycznej, tak aby ciśnienie akustyczne, czyli to, co słyszymy w odpowiedniej odległości, spełniało normy i nasze oczekiwania. Pamiętajmy, że zgodnie z rozporządzeniem Ministra Infrastruktury i Budownictwa za hałas odpowiada użytkownik instalacji. Urządzenia Panasonic spełniają wszystkie wymagania mocy akustycznej, dodatkowo największe, a zarazem mogące być najgłośniejsze jednostki występują również w wersji Super Quiet i dla tych mocy grzewczych są najcichsze na rynku. Podsumowując, wybierając miejsce instalacji agregatu, zwróćmy uwagę na długość instalacji, występowanie nasłonecznienia, odpowiednią odległość od ściany i gruntu. Jeżeli pompa ciepła będzie zamontowana w ciągu komunikacyjnym, zadbajmy o miejscowe odprowadzenie kondensatu, a sam agregat starajmy się zamontować w miejscu niesąsiadującym z pomieszczeniami sypialnymi.